Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski, jestem trenerem, konsultantem. Postanowiłem taki nagrać bardzo krótki materiał, ponieważ będę się odnosił do tego, co Państwo mówią w komentarzach, w materiałach, ponieważ Państwa komentarze są nierzadko bardzo mądre, bardzo takie inspirujące i po prostu zasługują na to, żeby nie tylko o nich wspomnieć, ale na ich bazie zrobić coś dobrego. Niedawno ktoś powiedział coś takiego: mówi pan dużo o klasie średniej, niech pan powie o klasie wyższej. Mi jest ciężko coś powiedzieć o klasie wyższej, ponieważ nigdy nie miałem do czynienia z klasą wyższą. Nigdy nie mieliśmy do czynienia z klasą wyższą, mieliśmy jakieś takie aspiracje, przechowuje się u nas w domu pewne takie legendy rodzinne, które mają poparcie w tym, że nasz tam pra, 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 pradziadek w jakiejś tam miejscowości w Sondershausen był zasłużonym dla miasta, takim był działaczem, takim burmistrzem, że tam wisi jako wyróżniony, że taki był i tak dalej. No, to są piękne historie, ale no, wiadoma rzecz, to jest jak z takim słoikiem kompotu. Jak to powiedział mój kolega, w wojsku to kompot wygląda tak, że bierzesz się litr takiego kompotu, jak robi twoja matka, i wlewa go do wiadra z wodą i to jest kompot, który my mieliśmy po obiedzie, czy tam do obiadu. Że ta historia jest po prostu bardzo rozwodniona, już nie bardzo wiadomo, jak to naprawdę było z tym Sondershausen, że trzeba by tam po prostu pojechać i zrobić po prostu wywiad środowiskowy. Więc nie czuję się na siłach inaczej jak historycznie ująć tego tematu. Ale teraz skłoniło mnie do pewnej zajawki, króciutkiej bardzo, wywiad tego wnuka królowej, tak, wnuka dobrze mówię, jego żony w telewizjach. Po pierwsze, było to w takich telewizjach, które uważam, że są zrobione po to, żeby w pewien sposób destabilizować psychikę konserwatywnego odbiorcy. I pomyślałem sobie, pomijając, że nie mam telewizora, nie miałem jak tego obejrzeć, skoro to zostało nadane w tej telewizji, na przykład jakieś tam, to znaczy, że to nie jest dobre. Znaczy, że obcowanie z tym na pewno nie uszlachetni. Ale czym jest klasa wyższa i dlaczego wzięta jest na celownik tych wszystkich lewackich rewolucji, które teraz się odbywają? Po pierwsze, klasa wyższa jest to klasa, która jest jak nad klasą średnią i z kolei ona inspiruje klasę średnią Docenia ją, kiedy trzeba, a kiedy trzeba gani. I dla klasy średniej jest wyznacznikiem aspiracji. Klasa średnia musi do czegoś mieć dążyć. Prawda? U nas w Polsce klasa średnia, pożal się Boże, te wszystkie ludzie z pieniędzmi, z pieniędzami, to one te wszystkie to tam mają dużo pieniędzów, potem mają jeszcze więcej pieniędzów, a potem jeszcze więcej pieniędzów. Natomiast właśnie tak się dzieje, taka jest patologia, kiedy nie ma w danym kraju, czy jak w Polsce w kolonii, klasy wyższej. Kiedy ona jest po prostu przedmiotem cięcia, niszczenia, no po prostu kasacji. Nie ma. A biedna klasa średnia słucha sobie na... Biedna klasa, która ma nadzieję, że kiedyś będzie klasą średnią, słucha sobie George'a Philipa Telemanna, Georga chyba to się mówi, Philipa Telemanna. Mam taką właśnie płytę, suity na trąbkę. Albo na przykład kupuję książki. Książki. Chociaż mam świadomość, że tymi książkami za niedługo będzie palony w piecu. Przyjdą jacyś, którzy powiedzą, patrz, o, jak książek nagromadził. <laughs> Głupek, napal, bo zimno. No ale co, mam nie kupować książek? Klasa wyższa jest tą klasą, która daje nam pewne wzorce. Klasa wyższa jest tą klasą, która jest niezmienna. Jest to taki niezmienny zasób genetyczny najlepszej jakości. Z założenia oczywiście. Tu nie chodzi o to, żeby to rozdrapywać teraz na 10. Klasa wyższa jest to klasa związana z Bogiem i wiarą. Na przykład spójrzmy na królową brytyjską, tak? Królowa brytyjska jest głową kościoła anglikańskiego. Kościoła, który powstał wskutek niezaspokojonych chuci Henryka bodajże VIII, ale to nie o tym rozmawiamy. Jest ciągle Bóg obecny, prawda? Nie ma, że jakiegoś pajaca jak w jakimś tam Kanadzie, który tam marihuanę, to tamto rozdaje, kolorowe skarpetki, bo on jest taki fajny. Nie, tu jest wszystko poukładane. W tym całym obłąkanym szaleństwie zmiany dnia codziennego, w którym mamy się zagubić, zatracić, klasa wyższa, monarchia, pokazuje, że są rzeczy stabilne, takie jak na przykład wierność małżeńska. Są rzeczy piękne, tak jak królowa. Królowa brytyjska jest po prostu piękną kobietą. Co by nie powiedzieć. Jej mąż jest długożywotnym jakimś mężem tej kobiety, takim wspaniałym, chciałem powiedzieć, no nie wiem, wojskowym. On ma jakieś tam stopnie wojskowe. I z wdziękiem godzi tą swoją rolę. Prawda? Ma już 90 coś lat. Jest pokazane właśnie długożywotność, wierność pewnej tradycji. Szaleństwo, szaleństwo dnia codziennego się zmienia. Coś jest modne, coś jest niemodne, coś się zmieni tu czy zmieni tam, ale monarchia jest fajna.
Klasa wyższa jest wreszcie jakby dyscyplinująca dla klasy średniej, bo klasa średnia musi mieć kogoś nad sobą, do którego dąży, tak? I dzięki temu, że jest klasa wyższa, klasa średnia wie, że pewne środki finansowe służą tylko jakby do pomnażania ludzkiego dobra. Tu nie chodzi o to, żeby się nachapać pieniędzów, tylko o to, żeby zrobić coś, co po nas zostanie dobrego i wartościowego. I po to jest klasa wyższa, która nieustannie to przypomina. Klasa wyższa wreszcie widzi rzeczy we właściwej proporcji i potrafi wyróżnić to, co na wyróżnienie zasługuje. Spójrzmy na samochód Mini. Tylko nie to Mini teraz obecne, które widzimy, że tam stoi z otwartą maską i tam miota się wokół gościa albo dziewczyna ze smartfonem i coś gestykuluje. Tylko to Mini klasyczne. To, którym jeździł Jaś Fasola, tak? To, które wymyślił grecki inżynier Alexis Issigonis. Issigonis był absolutnie rewolucyjny w swoich zamysłach. Absolutnie. On wymyślił, że silnik będzie z przodu, coś tam tam. Tu będą cztery osoby, z tyłu będą bagaże, silnik tu, skrzynia biegów tu. Nawet zdaje się, że w pierwszych modelach on zaprojektował, że będzie jeden olej w skrzyni biegów i w silniku, co jest karkołomne, nie sprawdza się, bo inne oleje są do silnika, inne do skrzyni biegów. I wymyślił cudowny samochód, który zresztą wygrał chyba ze 3 razy rajd Monte Carlo, ale chyba z raz czy dwa mu tego nie uznano, bo miał światła nieprzepisowe. No. Czy Państwo myślą, że Alexis Issigonis cieszył się estymą i koledzy brytyjscy inżynierowie poklepywali go po plecach, mówili: Alexis, ale jesteś świetny gość? A przecież w tamtych latach, w latach 50. i 60. brytyjscy inżynierowie no byli jak najbardziej klasą średnią. Trudno mi sobie wyobrazić bardziej stabilną, mądrą, dojrzałą klasę średnią. A jednak oni go sekowali, żeby nie powiedzieć prześladowali wręcz. Oni po prostu mu zazdrościli tego, że przyjechał jakiś Grek i wymyślił coś, na co oni nie wpadli. Zresztą oni nie byli bardzo twórczy. Jak po wojnie mogli wziąć sobie w ramach reparacji zakłady Volkswagena i mieli Garbusa, to opisali, że nie widzą perspektyw handlowych tego produktu i chyba to się do niczego nikomu nie przyda. Zarozumiałość. Pycha. I co robi w tym momencie królowa? Królowa bierze tytuł szlachecki i nadaje mu tytuł Sir Alexis Issigonis. Czyli ona bierze i mówi: nie patrz na tych zazdrośników. Alex, nie patrz. Oni tacy są trochę, no są, no tak zostali wychowani, zimny chów. Nie patrz na to, nie patrz na tamto. Jesteś dla mnie wielki, jesteś od tej pory Sir Alexis Issigonis.
Właśnie temu służy klasa wyższa. Oczywiście ktoś może dostać na przykład order Orła Białego, ale jak przyjrzymy się, kto dostaje te ordery, to w zasadzie wieje grozą czasami. A poza tym nie mówimy, zaprosiłem Janka jakiegoś tam Kwiatkowskiego, wymyślam nazwisko, który ma order Orła Białego. A tutaj mówi się, zaprosiłem Sir Alexisa Issigonisa. I właśnie temu służy ta klasa. Ale ona też czasami się psuje. Proszę spojrzeć, co się dzieje. Jest para królewska, która ma te swoje dzieci, księżna Anna, Zimny Chów. Jest ten jej syn, następca tronu, książę, który dostaje piękną, wspaniałą żonę, tak, Lady Diana Spencer. I zamiast skupić się na tym, co jest naprawdę ważne dla korony brytyjskiej, bo to jest ważne, on folguje chuciom do jakiejś starej pudernicy. Księżna Diana odchodzi, no bo odchodzi w strasznym jakby smutku i niesławie, no bo weszła do tego domu i zostaje odrzucona. To jest dla kobiety haniebne wręcz. Poznaje tego Dodi Al-Fayeta w jakichś dziwnych warunkach niezrozumiałych dla społeczeństwa. Oni jakoś giną. Oczywiście nikt nie zna, nie wie kto i dlaczego. Wszystkie kamery są wszędzie, ale nie wiadomo. Zniszczono też pięknego Mercedesa. Dzieci zostały pozbawione wspaniałej matki. On chodzi z pudernicą jakąś, która już jest mężatką i mówi przez telefon, z czego się śmieje cała Wielka Brytania i wydaje się na pośmiewisko, chciałbym być twoim tampaksem. To nie ma nic problemu, jeżeli tak mówi 15-latek do swojej dziewczyny, ale nie brytyjski następca tronu, co też świadczy o tym, jak oni tam mają kontrwywiad, że takie rozmowy się wydostają. No ale gdyby tak nie mówił, to by się ta rozmowa nie wydostała. I to powoduje to, że jego syn potem żeni się z jakąś rozwódką, zdaje się. Gdzieś uciekają do Ameryki i w jakichś stacjach rzygają na swój kraj. Czyli bywa też, że to, co ma być silne, stabilne, wskutek jakichś fanaberii seksualnych jakiegoś wariata, który nie rozumie swojego powołania i nie zasługuje na to, żeby kiedykolwiek być królem i pewnie nie będzie, zostaje w jakiś sposób roztrwonione, zagrożone, chwieje się, a wnuk zamiast powiedzieć jestem mocny, jestem silny i ożenić się, wżenić się w jakąś dobrą brytyjską rodzinę, co by go umocniło, bierze sobie kogoś tam w jakiejś przeszłości, ale właśnie trwa cały czas brytyjska królowa. I to jest ta klasa wyższa.
I dopóki w narodzie jest ta klasa wyższa, dopóki jest ten duch, dopóki jest to połączenie, to ciągle on jest w jakiś sposób narodem, mam takie wrażenie. A jeżeli tego brakuje, no to brak tego samca alfa, brak tej samicy alfa, to nawet jak jesteśmy tą klasą średnią, to mamy świadomość, że wyżej tyłka nie skoczymy i że brakuje nam tej przewidywalności jakości, tak? Nawet przewidywalności sukcesji, że w normalnej sytuacji wiemy, kto zostanie królem. Wiemy, kto zostanie królową. Wiemy, czego oczekiwać. Znamy tych ludzi, a nie gdzieś na Kremlu spotykają się jakieś gangusy i wychodzi tam jakiś tam pierwszy sekretarz, tam jakiś tam wychodzi. Czy gdzieś tam walczą tutaj brudasy z jakimiś innymi w Polsce i wychodzi jakiś tam gangus z jakiejś partii politycznej. Czy gdzieś tam spotykają się jacyś tam w Stanach Zjednoczonych jacyś brudasy i też fałszują, dosypują, fałszują komputerami i wysyłają jakiegoś gościa z Alzheimerem na prezydenta. Tu są wszystko układy walki służb, buldogów pod dywanem. Tutaj pewnie też, ale jednak tu mamy pewną przewidywalność sukcesji. I to też nam daje siłę. Wiemy, co i dlaczego. Przynajmniej tak nam się wydaje, że wiemy. Myślę, że ten temat warto, to była taka wersja short, taka krótka zajaweczka, bardziej rozszerzyć. Ale zobaczcie, gdyby królowa brytyjska, król brytyjski w ogóle nie miał w sobie siły jeszcze, bo Brytania jest takim już teraz słabszym krajem, nie miały siły, to nie byłyby takim przedmiotem ataku lewicy. Nie byłyby. A są. Czyli jest w tym jeszcze siła, to połączenie władzy z Bogiem, z religią, sukcesja, piękno, stabilność, z tego wynikająca siła i z tej siły wynikająca rzecz, że królowa może wziąć rękę, schylić się po Aleksisa Issigonisa i powiedzieć: jesteś od dzisiaj szlachcicem. To są rzeczy piękne. To są rzeczy takie, które nadają blaski ambicje klasy średniej, która bez tego staje się taką wzbogaconą klasą, która ma tendencję do pójścia na manowce. Szkoda, że tak tu się dzieje. Może będzie taka sytuacja, że to się wszystko wyprostuje. Jakoś nie darzyłem nigdy ogromnym sentymentem tej monarchii, Nie miałem ani jak, ani dlaczego, ale trzymam kciuki za nich. Bo warto, żeby takie rody trwały. Tak jak zawsze powtarzam jak na szkoleniach. W firmie musi być jeden wybitny handlowiec. W firmie musi być jedna wybitna księgowa. Oczywiście może być nie jeden, ale jeden musi być. Jeden wybitny zarządzający. Jeżeli to jest firma oczywiście, a nie jakaś tam zbieranina, to wtedy tak. Jeden. Żebyśmy my wiedzieli, na przykład Malinowski sprzedał 36 traktorów. Drugi za nim sprzedał 8. Musimy to wiedzieć. I w życiu też tak musi być, że Boże, chroń królową. Tak mi się to wydaje, że to jest ważne, bo zawsze mamy do czego aspirować, a wtedy nasze życie nabiera blasku. Życzę Państwu miłego, dobrego, spełnionego dnia. I życia sobie zresztą też.